Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydać, widząc, że Ojciec dał mu wszystko oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szaty, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wodę do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale później będziesz wiedział. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce, i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty i gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy wyście powinni sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę, ci, którzy mogą. Wiecie, co dzisiaj jest w centrum? Dzisiaj Jezus ustanawia dwa sakramenty. Eucharystię i kapłaństwo. W centrum dzisiaj jest właśnie Eucharystia. I ja myślę, że To, że w centrum jest Eucharystia dzisiaj, to nam bardzo mówi o tym, jakim my jako Kościół mamy być. Jezus nas uczy dzisiaj bycia Kościołem. Jezus nas chce dzisiaj nauczyć być wspólnotą. Jak mówi o tym, jaką mamy być wspólnotą, to pokazuje właśnie Eucharystię. Bądźcie Eucharystią. Macie być Kościołem eucharystycznym. I Ewangelie, kiedy przypominają ostatnią wieczerzę, to wspominają dwa wydarzenia. Tak jak dzisiaj usłyszeliśmy świętego Jana, umycie nóg, a drugie to jest uczta. I teraz, żebyśmy wiedzieli, jaki mamy być Kościołem, to trzeba sobie krótko powiedzieć o tych dwóch rzeczach. O umyciu nóg i o uczcie. Po pierwsze, umycie nóg. Jezus pośród nas to jest ten, który służy. Jezus pośród nas to jest ten, który służy. Jezus, który przychodzi, to nie jest Jezus, który dominuje. To nie jest ktoś, kto jest imperatorem. I to jest, słuchajcie, bardzo niepopularne, mam wrażenie, bo my chyba jesteśmy dzisiaj bardzo do tego przyzwyczajeni, że bardzo jest dla nas atrakcyjne życie, które jest sukcesem, które jest zwycięstwem, które jest dominacją. A Jezus pokazuje się jako ten, który służy. Jestem pośród was jako ten, który służy. My jesteśmy wiecznie zajęci myśleniem, jak osiągnąć sukces. Stawiamy sobie kolejne taski, kolejne challenge po to, żeby osiągnąć sukces. Żeby wejść trochę wyżej na tej drabince kariery. Żeby być troszkę wyżej, osiągnąć sukces. I my dużo bardzo myślimy o tym, jak osiągnąć sukces, a mam wrażenie, że naprawdę za mało myślimy o tym, w jaki sposób pomóc drugiemu. Czyli w jaki sposób służyć. Jezus w Eucharystii uwalnia. Jezus w Eucharystii wywyższa. Jezus w Eucharystii ratuje. I kiedy pomyślimy sobie o Kościele, kiedy pomyślimy sobie o naszej wspólnocie, to myślę, że czasami możemy tak dostrzec, jak bardzo żeśmy od tego odeszli. Bo kiedy Jezus uwalnia, to mam wrażenie, że my bardzo często zajmujemy się wprowadzaniem niewoli. Kiedy Jezus wywyższa, to mam wrażenie, że my bardzo często poniżamy i zajmujemy się poniżaniem. Kiedy Jezus ratuje, no to my jesteśmy naprawdę zajęci potępianiem. Jezus uwalnia, Jezus wywyższa, Jezus ratuje. W Eucharystii celebrujemy to, czym jesteśmy.
W Eucharystii celebrujemy to, czym jesteśmy. Jesteśmy Kościołem służby. Powinniśmy być Kościołem służby. Powinniśmy być Kościołem Eucharystii. Powinniśmy być wspólnotą służby. Powinniśmy być uwalnianiem, wywyższaniem, ratowaniem. Tak aby ktoś, kto wchodzi do kościoła, tak aby ktoś, kto z nami rozmawia w pracy, czy spotyka nas na rynku, spotyka nas w kolejce do supermarketu, jak chcemy wyszarpać jakiś wózek, to on powinien czuć się wywyższony, on powinien czuć się uwolniony, on powinien czuć się uratowany. Dlaczego? Bo my jesteśmy Kościołem i takie jest nasze zadanie. Jezus to jest ten, który służy. Po drugie, słyszymy opis uczty. Uczty, czyli jedzenia. Jeżeli jesteśmy Kościołem Eucharystii, to jesteśmy Kościołem jedzenia. Czyli mamy karmić. Mamy karmić. Mamy dawać siły. Mamy motywować. Ale wiecie, jak tak, ja to powiem ze swojego doświadczenia, jak ktoś odprawia mszę świętą i trzyma ten chleb, to jest coś naprawdę takiego porażającego w tym wszystkim. Porażające jest to, że ta Eucharystia to jest coś tak niesamowicie kruchego, że wystarczy za mocno złamać, za mocno złapać, to się po prostu łamie. Eucharystia to jest coś, co karmi, ale to jest też coś, co jest kruchego. Coś, co jest niesamowicie słabe. Coś, co się tak bardzo łamie. I tak prosto jest to złamać. Więc jeżeli jesteśmy Kościołem Eucharystii, to my byśmy bardzo pewnie chcieli, żebyśmy byli Kościołem dominacji, żebyśmy byli Kościołem zwycięstwa, żebyśmy byli Kościołem sukcesu. A Kościół Jezusa, Kościół Eucharystii to jest Kościół kruchy. To jest Kościół słaby. Czyli byśmy chcieli pewnie bardzo Kościoła, który jest rajem na ziemi, który jest takim przypomnieniem sobie tego, jak było w ogrodzie Eden, że była harmonia, że było piękno, że było dobro. Ale w praktyce to dużo częściej przypominamy Kościół Babilon, czyli prostytutkę. Kogoś, kogo za żonę pojął sam Bóg, ale też kogoś, kto dużo bardziej woli bliskość z kimkolwiek innym, z kimkolwiek. I jak patrzymy na Jezusa przy stole, przy Eucharystii, to widzimy, że On się nie oburza, że ten chleb jest taki kruchy. Że On się nie oburza tym, że to jest takie słabe.
Wystarczy pokusa i bardzo łatwo nas złamać, ale w tym wszystkim nie chodzi o naszą doskonałość, ale o Niego. Nie chodzi o naszą doskonałość, ale chodzi o Niego. O to, aby to On nas karmił, aby to On nas podnosił, aby to On nas uwalniał. I zobaczcie, kiedy Bóg patrzy na Kościół i widzi Kościół kruchy, tak jak chleb, który tak bardzo łatwo złamać, byle pokusa nas jest w stanie złamać, to Bóg się nie oburza. Bóg się nie oburza. Boli go to, ale On się nie oburza. Dlatego każdy z nas, obojętnie jak w wielkim grzechu siedzi, może od lat, jak wielki grzech nas prześladuje, to każdy ma swoje miejsce. Bo nie jesteśmy Kościołem ideałów, ale jesteśmy Kościołem ludzi, jesteśmy Kościołem chleba, Kościołem Eucharystii, która sama jest krucha i łamliwa, jak każdy z nas. I ostatnia rzecz. Jezus w bardzo dziwny sposób związał się z Eucharystią. To znaczy, że ilekroć się odprawia mszę świętą, zawsze, kiedy się odprawia mszę świętą, to On jest. Zawsze. Jezus w bardzo dziwny sposób związał się z nami. Jezus w bardzo dziwny sposób związał się z Kościołem. Ilekroć Kościół, ilekroć my jesteśmy, to i On jest. I On jest z nami. Jest tak mocno z nami zespolony, że to jest po prostu niebywałe, to jest absurdalne i to jest nielogiczne. Ale gdziekolwiek jest Kościół, tam jest i On. Kościół, który jest kruchy, Kościół, który jest słaby, Kościół, który tak bardzo łatwo złamać.